Pokolenia zawodników. Pamiętamy, jak jeździł, że tak powiem, w banerze rowerem po podwórkach. To było naprawdę niesamowite długo pamiętam te czasy. Po prostu jesteśmy sportowcami, że to grać prawda?
Wszystkich Państwa witam, przybyłych gości, również panią Jolantę Piotrowską, która była burmistrzem dwanaście lat Giżycka i na pewno z panem Edwardem Hincmanem miała do czynienia, nie chcę powiedzieć, że codziennie, ale na pewno często, bo taki Edzio po prostu był. On chodził ze swoimi sprawami, odwiedzał, e, angażował się. I dzisiaj jesteśmy na Nowowiejskiej jeden, ponieważ jest to adres, e, pod którym praktycznie spędził no, dużą część, a nie jak nie większość swojego życia i jest to adres, który będzie mi się przynajmniej kojarzył zawsze z zamieszkaniem trenera, społecznika, takiego symbolu naszego miasta. To już taki trochę banał, ale to trzeba podkreślać, że miasto nie stanowią budynki, obiekty, ulice, a budują go ludzie. I pan Edward Hincman był takim naprawdę urodzonym społecznikiem, który nic nie robił dla siebie. To znaczy, ja pamiętam go już jak byłem taki, nie wiem, tam miałem lat, nawet chyba nie widzę, może tam w ostatnim szeregu w koszulce Orlenu, kiedy przyszedł do nas na osiedle trzydziestolecia, gwizdek na szyi, rower, piłka, popatrzył, mówi, te łebki będą grać u mnie, ty, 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 jutro czy tam pojutrze widzimy się na stadionie. No na stadionie? No to przecież wtedy dla nas jaka, jakie to było wydarzenie, że mamy przyjść na stadion. I tak całe życie jego wyglądało. E, wszystkie pieniądze, które zarobił, albo wydawał na taksówki na mecz, jechali do słynna sprawa, jak się autobus zepsuł, to do Rucia na Wiedliwy, albo fundował lody, cukierki, czasem obiad w Omedze, łebką, jak to zawsze mówił. No, wiadomo, czas mijał, a już w podeszłym wieku pan Edward ciągle jednak te turnieje organizował. Przychodził, mówi, szukam sponsorów, ty ufundujesz puchar, ty ufundujesz e, dyplomy, ty dasz nastroje, ty zrobisz to i takich ludzi po prostu należy szanować, mieć do nich wielki szacunek. W związku z tym miasto jest mu winne pamiątkę. Oprócz tego, że zbiórka społeczna okazała się naprawdę bardzo owocna w szybkim tempie i Edward Hincman doczekał się naprawdę pięknego nagrobka w kształcie piłki. Został zrobiony przez miejscowego kamieniarza według projektów, które zleciliśmy. Bardzo wszystkim za to serdecznie dziękuję. Tak dzisiaj fundujemy mu tablicę pamiątkową właśnie pod adresem Nowowiejska jeden, gdzie spędził niemal swoje, swoje całe życie i tu zapewne układał taktykę na kolejne mecze, jak on to mówił, łebków. Chcę tylko powiedzieć, że dla mnie był fenomenem pod względem pamięci. Przychodził do mnie i mówił tak, nazwiskami, pozycją, wynikiem, rocznikiem, kiedy mecz jakiś był, ile, jaki zakończył się wynikiem, jakie były wydarzenia na przykład. I zepsuł nam się autobus i my z Rudy piechotą w osiemdziesiątym trzecim roku do Giżycka poszliśmy. Naprawdę pamiętam. Wydarzenie takie, które jeszcze chcę Państwu powiedzieć, jak trafił do szpitala, było to, że przyszła pielęgniarka, a pan Edward do niej mówi: Grażyna, ty tu pracujesz?
A pani Grażyna mówi, a skąd pan wie, jak mam na imię? No bo przecież kiedyś mi turniej zabezpieczałaś. Jak pani Grażyna powiedziała, to było z piętnaście lat wcześniej i raz. Także pamięć była naprawdę bardzo duża. Bardzo dziękuję Państwu, że jesteście. Więc jeżeli ktoś chce zabrać głos, to oczywiście teraz jest czas, bo później odsłonimy tablicę i chciałbym, żeby odsłonięcia tablicy dokonał ktoś z rodziny, jeżeli jest. Czy ktoś jest z rodziny pana Edwarda? Jeżeli jest, to poproszę tutaj. Jeżeli nie, to młode pokolenie naszych piłkarzy powinno symbolicznie spiąć te pokolenia. Pana Edwarda i swoje pociągnąć za tę szalkę. Natomiast zanim to nastąpi, to może ktoś z Państwa chce zabrać głos. Proszę bardzo, Pani Marszałek.
Przydałoby się tego zniczyć większą
Się może zrobić.
bo niebezpiecznie na gazie stawiać znicze.
Ta właśnie tak.
Na gaz.
No dokładnie.
Powinno się właśnie. Proszę Państwa, pan burmistrz już dużo powiedział na temat pana Edwarda Hincmana. Myślę, że tak jak tu wszyscy jesteśmy, znaliśmy go. Był naprawdę człowiekiem bezinteresownym. Takich to nie ma dzisiaj za wielu. Ja go rzeczywiście pamiętam od bardzo dawnych lat. Jeszcze kiedy prowadziłam wspólnie z mężem Gazetę Giżycką, pan Edward w dziewięćdziesiątym trzecim roku został wytypowany przez mieszkańców w plebiscycie na Giżyczanina Roku. Jego kandydatura cieszyła się ogromną popularnością. On wtedy nie wygrał, ale chyba był w pierwszej trójce i to było naprawdę dla nas wszystkich wielkie wydarzenie, że zaszedł tak daleko. Miał chyba z kilkunastu konkurentów i wszystkich pokonał. A pokonał swoją dobrocią, swoim zaangażowaniem i właśnie tą bezinteresownością. Potem przychodził już do mnie, tu miał niedaleko do urzędu. dwanaście lat się znaliśmy, rzeczywiście bywało tak, że był raz w tygodniu minimum. Sam siebie nazywał poborcą podatkowym. Obchodził wszystkich V I P-ów w urzędzie i zbierał fundusze. I wszyscy byliśmy pewni, że on te fundusze, że on ich nie przepuści. Bo ja mówię, a na co pan zbiera? Proszę powiedzieć. Najczęściej rzeczywiście na obiady, na piłkę czasem, na, y, na y, ubrania, tak, na stroje, na puchary, ale często też na pomarańcze, tak jak mówił, to zapamiętałam, pomarańcze, y, owoce w ogóle, bo mówił, że jego sportowcy muszą y, się dobrze odżywiać.
Na ubrania, nastroje piłkarzy, tak.
A były to często dzieci grające w edziorkach, dziewczynki i chłopcy, którzy nie, niespecjalnie mieli też posiłki w domu. Często było tak, że on właśnie był takim e, kimś, takim dobroczyńcą, który Te dzieci dokarmiał. Chciałabym też powiedzieć, że dzisiaj, patrząc z perspektywy lat na pracę pana Edwarda, myślę, że on tu gdzieś z nami jest, słyszy nas i to, na czym mu zawsze najbardziej zależało, to rozwój piłki nożnej, rozwój sportu. Ja dzisiaj reprezentuję zarząd województwa, gdzie między innymi odpowiadam za rozwój sportu na Warmii i Mazurach. Muszę powiedzieć, że to, czego on najbardziej od nas oczekuje, tablica jest oczywiście ważna, bo będzie upamiętniała miejsce, gdzie mieszkał, gdzie stale bywał, wśród swoich sąsiadów przebywał, ale dla nas, dla niego i dla nas też najważniejszy jest rozwój sportu. Jest zadbanie o to, żeby młodzi piłkarze, piłkarki realizowali swoje talenty, swoją pasję i mieli po prostu dobrze wykorzystany czas. I to jest nasze zadanie, nasze wspólne. Także dbajmy o rozwój sportu, a Edzio będzie szczęśliwy.
Ktoś jeszcze chciałby zabrać głos? No to cóż, podsumowując, był to człowiek niezwykle skromny, bezinteresowny, zaangażowany, nie oczekiwał niczego dla siebie. Jak zawsze mówił, dbał o swoich chłopców. Ja bardzo Państwu dziękuję, że tu jesteście tak, tak licznie zgromadzeni. Każdy pewnie ma swoją historię i pamięta o nim, ale dzisiaj tę historię zepniemy odsłonięciem tej tablicy. Dlatego chłopaki, w czarnych i białych strojach chodźcie, czerwone stroje chodźcie, musicie jakoś tu się pogodzić. Zapraszam. Chwyćcie za tą szarfę. Chwyćcie jakoś zespołowo. Chodźcie wszyscy. I wiecie, tak jak przed meczem, nie? Okrzyk, to musicie zerwać, zerwać tę, tę flagę. A może z okrzykiem nawet. I stańcie. O! <laughs> Dobra, poszło. Poszło, okej, dzięki. Brawo. Krótka charakterystyka, choć wiele mówiąca. Elegancko.